Co by się stało, gdyby Harry Potter przeszedł przez Bramę Śmierci w Departamencie Tajemnic? I czy to by zniszczyło Horcruxa w nim, czy po prostu byłoby game over? Więc jedziemy logicznie, bez fanfików. Najpierw ustalmy, czym w ogóle jest ta brama, bo to nie jest portal, teleport ani magiczne drzwi do tamtego świata, tylko granica między życiem a śmiercią, miejsce, przez które dusza przechodzi i z którego nie ma powrotu, co potwierdza to, co stało się z Sirius Black. On nie został zabity zaklęciem, tylko wpadł w bramę i zniknął na zawsze, bez ciała, bez możliwości cofnięcia. No i teraz kluczowe pytanie. Harry plus Horcrux w duszy. Jeśli Harry by przez nią przeszedł, to tak, Horcrux by został zniszczony, ale razem z Harrym, bo Horcrux nie jest pasożytem, którego można zrzucić, tylko fragmentem duszy przywiązanym do nośnika, a nośnikiem w tym przypadku jest żywe ciało, więc przejście przez bramę oznaczałoby jedno. Dusza Harry'ego przechodzi dalej, a fragment Voldemorta idzie z nią. Nie zostaje w świecie żywych, nie odpada, nie zostaje spalony, tylko znika razem z nim. Czyli to nie byłaby sytuacja jak w Zakazanym Lesie, gdzie Voldemort zabił tylko swój fragment duszy, bo tam Harry nie przeszedł granicy śmierci na stałe, jego ciało zostało, a on wrócił. Natomiast Brama Śmierci to punkt bez odwrotu. Zero limbo, zero King's Cross, zero drugiej szansy. Innymi słowy, Horcrux zniszczony, Voldemort traci fragment duszy, Harry martwy na zawsze. I to jest dokładnie powód, dla którego Dumbledore nigdy nie pozwolił Harry'emu zbliżyć się do tej bramy, mimo że Harry ją słyszał i był do niej przyciągany, bo jako Horcrux był bardziej wrażliwy na śmierć i zaświaty, ale to nie było wołanie ratunku, tylko wołanie końca. Więc odpowiadając krótko, youtubersko i bez ściemy. Tak, Horcrux by zniknął, ale Harry by nie wrócił i cała historia skończyłaby się w piątej części.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.